Bo wiecie, mówiłem, że Terrarii ma już nie być z widzami w ogóle i tak dalej, ale tak zobaczyłem, co tu się dzieje i tak jest dosyć fajnie, bo nawet się mówi, że pod koniec ciężko się rozstać i pod koniec właśnie jest najfajniej. Tak więc pokażę wam, jak serwer się teraz e, sprawuje. Dwa dni do końca, do wygaśnięcia. E, nie ma live'a jeszcze. E, to jest mój domek, to taki sobie na drzewie zrobiłem. Tutaj, o, o, tu jakaś stacja z craftingiem, tu balkonik taki miłości z perkną, tu łóżko mamy oczywiście i skórę tygryska, bo jest moim tygryskiem, hehe. I tu mam leżaczek taki w ogóle i tu pomagali mi troszkę z pomysłami ludzie, więc bardzo wszystkich pozdrawiam i dziękuję za te pomysły. Tu na przykład huśtawkę ktoś wymyślił, żebym zbudował. Niestety tu jest korupcja. Jak byłem wczoraj, to korupcji nie było. Ale jakoś to ujdzie przeżyć, bo mój domek się w korupcję nie zmieni dzięki temu, że jest właśnie taki. Tutaj jest wieża. Ktoś sobie zbudował wieżę obok mojego domku. Filipos, dokładnie. Byłem pierwszy na Pixel Piracy. Okej, ktoś tu wstawił linkę. Nie wiem, o co chodzi. Tu jest spawn. Spawn się nie zmienił jeszcze, bo tu jest lawa, nie wiem jakim cudem. E, co chciałbym wam pokazać? Tu był wcześniej zamek, ale ktoś go troszkę zniszczył. Nie ustawiłem kuboida, bo nie wiedziałem dla kogo. Tu jest kolejny zamek, nie wiem, czy też ustawiłem kuboid. Chyba nie, bo ktoś też go poniszczył. A nie, ta wieża jeszcze była w budowie wtedy. E, dużo ludzi właśnie budowało sobie zamki tutaj na początek. I coś wam chciałem pokazać. To jest bardzo fajny pomysł na domek. Proszę bardzo, jak tu się świeci. Zajebiste po prostu. Tu się wchodzi. O, i jest się w środku. Niczym starbondowy statek. Naprawdę zajebisty pomysł. Ła, odlatuje. Dobra. Naprawdę świetne coś ktoś wymyślił. Tu ktoś zniszczył całą chmurkę. A dałem kuboida. Nie wiem, jakim cudem ktoś to zniszczył. Kuboid był dany. A więc nie do końca tak dobrze. Jak byłem na live'ach codziennie, to spoko, a teraz coś tu się roz, rozpanoszyło. Zło i, zło i niedobrość. Tu ktoś w ogóle grzyba postawił, czemu nie? Grzyb chroni przed korupcją. Zawsze coś. No i tak, za momencik będzie też live'ik, za jakąś godzinkę niecałą, więc to jest taki, wiecie, na live'ie też będę jeszcze, ale chciałem wam pokazać, że nie jest aż tak źle, jak było w poprzednich y, otwarciach, tak jakby zmianach map. W pierwszej było fajnie, tutaj już coś się niszczy. Wcześniej nie było tak, kurczę, no chciałem wam pokazać, jak tu jest ładnie, a wszedłem dopiero jak się zaczęło robić fe. No ale okej. Tu porobiłem w ogóle pełno tych kuboidów, a nie wiem, czy to cośkolwiek dało. Tu pozmieniali, widzę, te biomy, żeby były jakieś inne niż korupcja, ale tu jednak i tak jest. Kappa.
No i co wam jeszcze mogłem powiedzieć na ten temat? No, serwer myślę, że nie do końca wypalił tak, jak ja chciałem. S-, no nie mogę sobie... E, zaraz jak to powiedzieć... To jest moja wina w dużej mierze, ponieważ po prostu nie ogarniałem jeszcze do końca wszystkich tych możliwości T-Shocka, komend, y, tych kuboidów i tak dalej. Przez co pierwsza wersja serwera po prostu poszła walić się po kilku dniach. Drugi sezon to było tak, że ja po prostu sobie dałem spokój z tym serwerem i wygraliście, robiliście co chcecie, to po jednym dniu była wszędzie korupcja i nie dało się ruszyć ze spawna. Bardzo fajny ten biom tu jest. Poza tym, bo tak klimatycznie to jest. W ogóle jakby noc była, jest dzień tak naprawdę. O, widzicie? Yy, a poza tym co jeszcze? Yy, no właśnie ja dalej zacząłem wtedy chyba dopiero ogarniać, że jest coś takiego jak kuboidy i wszystko tam dalej yy, właśnie postarałem się już robić. Stąd też przyszła myśl, żeby zrobić sezon trzeci, jak teraz właśnie dodałem nową mapkę i na live'ach sobie pogrywaliśmy. Tutaj jakieś domki są. Nie wiem czemu trufli tu nie ma. Ale trzy domy aż grzybowe połączone. Dobra. Ogólnie wczoraj było trochę eventów ze Zgredziem. Zgredzie oczywiście przyzywał milion różnych rzeczy, serwer tak lagował, że się nie dało wpisywać komend, ale dało się zabijać moby, więc ubiliśmy trochę mobów, to moby poznikały i dało się je komendą już wyczyścić, tak, poznaliśmy komendy, więc ym, to akurat jakoś tam w miarę w toku wyszło, ale co, co mnie też zasmuciło z waszej strony właśnie, że strasznie lubicie niszczyć komuś domki, podkradać i tak dalej. To, to jest dziwne dla mnie, no nie wiem, gra to gra, to są piksele, raczej nie sprzedacie tego nigdzie, więc nie wiem co, co wam na tym szkodzi, żeby sobie samemu coś pozdobywać. No ale dobra, niech wam będzie. Ale co mnie zaskoczyło też na miłą część, to także bardzo fajnie się tutaj budujecie, bardzo ładnie sobie pomagacie też nawzajem, zbieracie się w grupki, jakieś robicie sojusze, nie wiem po co między, między innymi, ale właśnie nie tak, że niszczycie komuś tak, o ten sojusz kontra tamten sojusz, tylko właśnie robicie sobie razem domek, coś tam pomagacie innym w zdobywaniu materiałów na budowę. To mi się bardzo spodobało i oczywiście to jak handlowaliście itemkami, że o tutaj to, ja to zamienię i tak fajnie było. To, to mi się bardzo podobało. Yy, ogólnie tak ocena tego całego przedsięwzięcia, że tak powiem. Yy, gdyby, jeszcze tak na koniec to powiem, gdyby to nie kosztowało aż tyle mnie, że muszę wydać to i jeszcze ludzie do mnie mówią, że słaby serwer, coś tam, coś tam, to tak odbieram, jakby to była moja wina, wiecie, że wywala serwer, że mało slotów i tak dalej. No gdybym mógł, to bym zrobił lepszy, no ale niestety niezbyt mogę, więc no nie poradzę na to za wiele. Ale masz gwiazdkowego fajnego. Dobra, jeszcze pójdziemy sobie w prawo, tam za mój dom. Tu niestety ktoś to poniszczył, to mi bardzo smutno, bo bardzo fajnie wyglądały te zamki, ale nie wiedziałem po prostu komu dać kuboida, więc nie dałem nikomu. Bo później by było, że ej, dałeś kuboida, kurczę, go ja nie mogę budować.
O, jakoś przeleciałem tam, w ogóle nie wiem jakim cudem. Dobra, mój domek widzieliście, to lecimy dalej w tamtą stronę. Blood Moon niestety. Kurczak, jaką obstawę, tak, to też jest śmieszne, jak latacie za mną cały czas. Aha, jeszcze był... Tu jest czyjś domek, nie wiem czyj, ale na razie jeszcze nie jest zniszczony. Chyba. Dresy. <laughs> Tak, nauczyliście się pisać na tym me, coś tam, coś tam i od razu. Tu też taki domek podobny do tego mojego craftingowego. A to nic, to nic, to nic, że tak wiwerny chcecie przyzywać. My tu zabijamy bardzo ładnie. Dobra. No i gdzie tu są domki? Chyba się przez korupcję wszystko tak wyniosło. W stronę bardziej środka mapy. W sumie latający domek teraz to jest chyba najlepsza opcja. Chwila, gdzieś ja tam miałem domki jakieś? Tu jest ten, który robiłem kuboida po raz pierwszy. Najprawdopodobniej tam jest teraz korupcja wszędzie. Waflów? <laughs> Waflów. Luftwafle. Tak, domek stoi, ale jest korupcja. To pamiętam, chyba trzy osoby w nim mieszkały. Tymbark lubi placki, mniam. Dokładnie. A, no i ocenę serwera dam tam na koniec, powiedzmy taką moją subiektywną. Wy możecie napisać, jak się bawiliście, tak samo w komentarzach, co wam się podobało, co wam się nie podobało. Możecie napisać nick z gry, bo ja waszych nicków tam nie ogarniam do końca, jeśli chodzi o, wiecie, że na YouTubie macie inny, a tutaj macie inny i... No przecież skąd, QrChuck, powinieneś wiedzieć, że to ja jestem, ale was jest milion ludzie, po prostu za dużo, ja tak nie ogarniam też szybko. Tępy jestem, no co zrobicie, no i po prostu piszcie, piszcie, bo to mi bardzo ciekawi, jak wam się podobało. Wasza opinia bardzo dla mnie wiele znaczy, ponieważ to głównie dla was powstał ten serwer. Nie dla mnie, ja tu gram tylko tak czasami, jak wchodzę, żeby coś tu pomóc komuś i, i coś tu poogarniać. No i koniec mapki niestety. No i przykro mi, moja załoga, opuszczam was. Spawn, piesek sobie szczeka w tle, mam nadzieję, że go nie będzie bardzo słychać. Bardzo lubię ostatnio śpie... A, szczekać ten piesek, niestety, często w nocy. Dobra, i jeszcze miałem się warpnąć... Yy, zaraz, gdzie to było? To jest tutaj. Kto tam jest? Może ktoś tam jest, ja się tam będę mógł teleportować. To jest dom pułapka ogólnie wielki. Jak chcecie tam wejść, to musicie bardzo ostrożnie. Tutaj, tu w tych miejscach po prostu jest Mordor. I nic się nie dać. Nie da nic zrobić, no. Znowu mapy nie ma, no niestety, no nie było mnie jeden dzień i dzieją się takie rzeczy. A ja idę popływać w basenie. Może ustawię nun, bo, bo strasznie tutaj potworki latają. A w dzień to ładnie widać. Ładnie widać wszystko. Poza tym ta krew w basenie nie jest taka przyjemna, jak się pływa. Chodźcie do basenu, ludzie. Jeszcze posprzątam te pióro.
No i teraz sobie bardzo fajnie zbudowaliśmy tu wszystko. Mam nadzieję, że się każdemu podobało, jak graliśmy. Na live'ach właśnie byliśmy razem, coś tam kombinowaliśmy. Te zamki mieliśmy razem budować. W końcu ktoś zbudował beze mnie, ale to nic, bo ja i tak poszedłem wtedy chyba na serwa na tym live'ie, więc to nie jego wina i bardzo dobrze, że zbudował, bo bardzo mi się podobał ten zamek. Tu Filipos tak samo, pamiętam, jak ja budowałem właśnie ten mój domek, to on tutaj zaczynał tak samo swoją wieżę i QrChuck, postaw mi kuboida, będziemy sąsiadami. Dobra. No i jesteśmy sąsiadami. Dzisiaj na live znowu Hertz, nie wiem. Na razie nie będę wam odpisywał na te tematy. No i zamek był całkiem przyjazny, tylko że no niestety coś wam się nie spodobało chyba. Tu była niby tabliczka. Yy... Dobra, srogi, no to ty w takim razie zbudowałeś. No mówię ci, jakbym wiedział, że to ty zbudowałeś ten zamek, to bym go wtedy skuboidował, a nie miałem pojęcia szczerze, więc, więc przepraszam bardzo cię za to. No a griferzy to nie wiem, nie rozumiem po prostu tego do końca, po co ci to, że ty zniszczysz komuś, to mógłbyś sobie sam zdobyć, a tu, że zdobędziesz, to i tak masz potem przesrane, bo nikt cię nie lubi. A QrChuck cię też nie lubi i banuje cię na przykład. No i tyle. Czym się łączy Fastclock? To się łączy z tymi wszystkimi... Czekajcie, Fastclock to jest ten, ten, ten... Pelerynka, to się łączyło... Nie, to się czymś łączyło takim, co gwiazdki spadały. Znaczy to chyba spadały gwiazdki. Dobra, nie kojarzę tego. Ale ogólnie właśnie teraz moja ocena. Serwer nie do końca był wypalony, tak, że tak powiem. Było bardzo dużo faili, jak już mówiłem, spowodowanych z mojej strony, spowodowanych też z waszej strony, nie mówię o wszystkich oczywiście. Bardzo musiałbym pochwalić postawy niektórych graczy na serwerze, a niektórych po prostu pasem zbić, pasem, no. Ale ogólnie rzecz biorąc, bardzo fajnie budowaliście, bardzo fajnie komunikowaliście się przez właśnie czat tutaj albo przez Raidcalla, czasami też przez Skype'a, robiliście sobie te sojusze, budowaliście właśnie razem wspólne domki, zdobywaliście, pomagaliście sobie i to mi się bardzo, bardzo podobało z waszej strony. Nie podobało mi się to, że, że właśnie niszczyliście niestety te domki i flamiliście troszkę na mnie o to, że serwer ma mało slotów, że nie mieścicie się wszyscy, że go wywala. Przykro mi, ale gdybym mógł, to bym dał więcej slotów. Gdybym mógł, to bym ustawił tak, żeby się nie wywalało, ale to niestety nie zależy ode mnie, ponieważ serwer zwyczajnie jest hostowany przez serwerownię i pieniądze, na które ja bym to musiał wydać, mam różne pomysły, na które mogę je wydać i to nie są takie, że o, ja sobie coś tam chcę i sobie to wezmę, tylko po prostu to są rzeczy, które by się przydały też na przykład właśnie na kanał, na YouTube'a, żeby jakoś to ulepszać zawsze. No i zabity zostałem, kradnę grzyby, oczywiście O P. Tak więc, o, obudziłem się w domku, bardzo fajnie.
Tak więc straciłem wątek. A, z mojej strony, no tak. No i co ja mogę więcej powiedzieć? No gdyby to też było tak, że ja do końca ogarniałem te wszystkie rzeczy dotyczące administrowania serwerem, byłoby pewnie o wiele, wiele lepiej, ale to też moja wina. Więc no bardzo was za to przepraszam. Może kiedyś jeszcze będziemy robić taki serwer, może kiedyś się coś takiego uda zrobić, nie wiem. Pomyślę o tym, bo nie powiem, żebym się źle bawił z wami tutaj razem, tylko po prostu się często bardzo denerwowałem o to, jak działał hosting, jak coś tutaj się działo i po prostu to też troszkę mi nerwów przysparzało. No ale jak już mówiłem, bardzo fajnie się tutaj bawiłem i myślę, że, że kiedyś będziemy mogli jeszcze coś takiego odnowić sobie. Więc wy tak samo poproszę jeszcze raz o komentarze na temat tego, jak się bawiliście, co wam się podoba na serwerze, co było nie tak. Piszcie swoje niki oczywiście z gry i tyle, no. Myślę, że pokazałem jak najwięcej. Dzięki wam jeszcze raz wielkie za grę. Mam nadzieję, że te jeszcze pozostałe dni, które są dostępne na serwerze, wykorzystacie jakoś. Pewnie jak to wrzucę, to już nie będzie żadnego dnia, ale, ale to nic. Teraz gra ciągle pełna osób, biją się tutaj jak widzicie, więc jest całkiem fajnie. To nie jest tak, że uuu, się kłócimy, coś, to po prostu się bijemy tak na, dla zabawy, później idziemy budować, bo tak i tyle. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie. Tutaj żegnajcie YouTube, może ktoś się pożegna z wami. Będzie na filmiku, będzie szczęśliwy, bo ludzie są bardzo szczęśliwi, jak są fi- na filmikach. Reset postaci też, co wy mi słyszycie? <laughs> Trzy dni przed zakończeniem, tak. Czemu nikt się nie żegna? Dobra, nikt się z wami nie żegna. No i żegnam się w takim razie tylko ja. Do usłyszonka i cześć.